Wakacje z rodziną. Od rana padał deszcz, mimo tego, że prognoza pogody, oczywiście ta komórkowa, mówiła co innego. Więc zaczęliśmy od zakupów, potem poszliśmy do restauracji, bo dalej padał deszcz, mimo tego, że dalej prognoza pogody mówiła co innego, a potem wpadliśmy na genialny pomysł, żeby rowerami całą rodziną wybrać się nad morze, mniej więcej 3-4 kilometry przez las. I to było cudowne patrzeć, jak mój syn po raz pierwszy jedzie w taką trasę rowerową, mówi, że go nogi bolą, a ja mówię, że jest dzielny, a on mówi, wiem, tato, i ciśnie dalej. Tylko że pierwsze, co zrobił po tym, jak dotarliśmy nad morze, to władował się po prostu na strzałę do morza. I nie wzięliśmy ciuchów na zmianę. I kto musiał pojechać po te ciuchy na zmianę? Tata. Bohater. Więc pojechał. Tak mnie nogi bolą, że chyba pierwsze, co zrobię po powrocie z wakacji, to odwiedzę Centrum Rehabilitacji Sportowej. Tomek, szykuj się. Pierwszy dzień wakacji.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.